No mega fajny wynik, nawet pierwszy słyszę, że tyle zdobyłem punktów. No szczerze mówiąc, to liczy się, liczą się trzy punkty. Miło jest wygrać w takim stylu, zdobywając statuetkę. Dziękuję wszystkim, którzy się do tego przyczynili. Do następnego.
A mecz sam w sobie nie był łatwy, co pokazał pierwszy, pierwszy i trzeci set, no bo tam już było troszeczkę.
Zgadza się, w pierwszym secie zaczęliśmy bardzo ospale, daliśmy przeciwnikowi pole do popisu, nie musieliśmy długo czekać na reakcję, przegrywaliśmy czternaście osiem, potem chyba doszliśmy na po piętnaście, po szesnaście albo po siedemnaście i przejęliśmy kontrolę nad tym, nad tym spotkaniem. Ważne, że potrafiliśmy w trudnych momentach postawić się przy, przeciwnikowi, a także, a także jakby nie pozwolić, aby powstał.